Kolejny dzień. Nagrywamy przejście aż tam do mola. Z samego początku plaży. I co się zmieniło od ostatniego razu? Cewka 28 LG. No i wgrałem też nowe oprogramowanie. Zobaczymy, jak ono się będzie spisywać, bo chodziłem cały czas na 1.13. No, zobaczymy, jak na tym będzie. Odpalamy apkę. No. Ok, zobaczmy, co to może być. Śledź, nie śledź, szpilka. Szpilka do namiotu. Tutaj taki sygnał mocno na żelazo. A wykopmy, zobaczmy. Kolejna szpilka. Jest pierwsze 2 złote. Pierwsze 2 złote na samym wejściu. 44. I tu przy samych kiblach 10 groszy. 37, ale taki skaczący. No dobra, zobaczmy. O! I kolejna dwójeczka wpada.
Także mamy 4 złote. Mocno skaczący. Na samym wyjściu. Nowe 20 groszy. Słuchajcie, co mogę powiedzieć o tej cewce? Dawno z nią nie chodziłem. I następnym razem, jak przyjdę na plażę, to wymienimy cewkę na właśnie tą, z którą zawsze chodziłem. Tak myślę, że połowę mamy za sobą. Dzisiaj będziemy śmigać z cewką LG24. Pierwszy sygnał ciekawy, bo tak to same kacle i zawleczki. Słuchajcie, z takiego głębokiego dołka. Z takiego głębokiego dołka Hot Wheels. <laughs> Trochę tu leżał, pewnie od wakacji. Tak mi się wydaje. Ale wiecie co, jeszcze coś tu słyszę. Coś tam brzęczy. Już nie w tym dołku, ale obok. Kopiemy. Coś tu obok. Całkiem podobny sygnał. O. Kolejny. Też Hot Wheels. Także widzicie, taką małą cewką też da się głębokie dołki wykopać. Także dwa Hot Wheelsy wpadają. Dobra, zakupujemy te doły.
38, 39. Kopnięte. I mamy kawałek klucza. A biło jak na 2 złote. Słuchajcie, nie włączałem kamery, bo biło jak na kapsel. Pierwsza 50 dzisiaj. Też taki głęboki dołek dosyć. Sygnał jak na kapsel. <laughs> Nie wierzę. Kolejna 50. Sygnał 23, 50. Wszystko szalenie to jest. Nie, to będzie kapsel. Nie, 50. Ale beka. Jeszcze jeden sygnał. I kolejne 50. I standardowo. Śmieciełchy. Trochę dzisiaj weszło. Jak zawsze. Dobra. Do następnego. To jakiś ciekawy sygnał. 33, 34. 33. I co tu mamy? 2 grosze. Pierwszy monetkowy sygnał.
Dzisiaj niestety bez słuchawek, bo zapomniałem, już mi się nie chciało do domu cofać. No cóż, czasami tak bywa. Mamy kolejną monetkę. Dwójka tym razem wpada. Już taka przeleżała mocno. Taki piękny skobelek. 38, 39. I mamy medalik. No to jest aluminiowy. Ktoś zgubił. 35, 36. Co my tu mamy? 5 groszy. Sygnał 22. Jak na 20 groszy. I jest 20 groszy. I podsumowanie tego przejścia. 2, 29 i taki medalik. Tutaj taki skaczący sygnał 22, 24. 20 groszy? 20 groszy. Ale taki zajechany już.
Tutaj wysoki sygnał. I mamy witaj. Nie wiem, jakieś wieczko. Znaczy, ale to jakby od jakiegoś obiektywu było. Jeszcze sobie zeskanujemy to obiektywem. Wieczko od aparatu. No nic, chowamy. Tutaj mamy kolejny taki skaczący sygnał dosyć mocno. I mamy papierek i 20 groszy. Tu mamy sygnał taki na 10-20 groszy. Jest dyszka. No i obok jeszcze jakiś taki sygnalik. Też dyszka będzie. No to będzie jakieś żelazo. Ale wykopmy. To będzie jeden grosz. Ale już taki. Nie no, jeszcze się nada. Tutaj mamy kolejne 10 groszy. Jest 50. Co jest za ten wiatr, jeżeli wieje? Tu jeszcze 10 groszy wpadło. Nie kopałem od samego początku. Znaczy nie nagrywałem od samego początku kopania. Tutaj taki sygnał. 37. Jest, mamy pierwszą dwójeczkę dzisiaj. No święto.
Ja, kończymy przygodę na dzisiaj. No ale widzicie już tutaj, że tak powiem, już powoli zaczyna się to główne wykopalisko, więc tu będzie kapsli pewnie masa. Dzisiaj kapsli, śmieci. Patrzcie. No masa tego jest. 3,22. Mam sygnał na złotówkę 25, ale jest zaweczka. Tutaj mamy taki mocny 32, jak na piątkę. I mamy piąteczkę. Kolejny sygnał. Złotóweczka. Do 20. Kawałek chyba spinki.
21, 22 i mamy 20 groszy. 25, ale głęboko. I złotowa. A dzisiaj w takich okolicznościach przyrody mgła na plaży. <clears throat> No nie marnujemy czasu, zaczynamy. Jeden grosik. Pierwsza moneta. Nie no, tutaj w tym miejscu na pewno jest dużo jeszcze rzeczy, ale to jest tyle kapsli, że te sygnały są maskowane. Oczywiście od klamki. Tutaj mamy sygnał 32, 33 i mamy 5 ziko. 2018. I tu obok jeszcze coś jest. 20 groszy. I tutaj jest kolejny skaczący sygnał. I jest 1 grosz. 2 grosze. A tu z kolei mamy zapięcie od kolczyka.
24, 25. 25. Złotówka. Złotówka. I obok jeszcze sygnał, ale to jest kapsel. I tutaj. I mamy dwójeczkę. I tutaj jeszcze jedna dwója. Jeszcze jeden, dwa ziko. Tutaj takie stałe 39, ale lekko odbijające na żelazo. I mamy złotówę.
I to był ostatni sygnał tego dnia. Jeżeli film się podobał, to możesz zostawić suba, dać lajka, napisać jakiś komentarz. To zawsze pomoże mi rozwijać ten kanał. Widzimy się w kolejnym tygodniu z ostatnim już filmem, w którym będzie ostatnie przejście po plaży w Brzeźnie. W filmie też sobie podsumujemy, ile czasu mi zajęło to całe przejście, ile udało się znaleźć oraz ile kilometrów przeszedłem. Dzięki i do zobaczenia za tydzień.